Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, gdzie gramy sobie 5 na 5 na mapie ARAM w LoL'a na telefonie i tym razem gramy ponownie jako
Tutaj stawimy im czoło. Rób co mówię. To jedyny sposób.
KAISA. Dokładnie, KAISA. Mieliśmy przyjemność grać tą postacią, zostaliśmy MVP wtedy. Natomiast problem pojawił się taki z tą postacią, że przegraliśmy wtedy, mimo wszystko nie udało nam się zwyciężyć. Natomiast tym razem mam nadzieję, że to się zmieni, będzie to wyglądać inaczej i uda nam się tą postacią mimo wszystko wygrać. Tutaj widzę, że pierwsza krew, nasi giną, także niedobrze się dzieje. A chciałam cię jeszcze uleczyć. No nie mam jak zaatakować w tym momencie, żeby można było to jakkolwiek dobrze wykorzystać. Udało nam się zabić wroga. Czy teraz jesteśmy w stanie drugiego, trzeciego i teraz czwartego? I ach, blisko, nie byłam w stanie już tutaj dobić. Coś mi się... O, spowolnienie chyba jakieś miałam, bo faktycznie jakoś wolniej zaczęłam chodzić. Natomiast udało nam się wykonać 4 kile. Niesamowicie. Na starcie. Także fajny, fajny początek. Trzeba atakować. Atakujemy, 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 atakujemy te postacie. Fajny początek w ogóle rozgrywki. Trzeba tak grać, trzeba tak grać. Spokojnie, spokojnie, damy radę. Coś tu jakieś takie, ale nie wiem, czy to lagi, czy co tu się dzieje. Natomiast tutaj faktycznie cały czas zabierają gdzieś mi HP. Dobra. Kurczę, 7 killi, 1 dead. Myślę, że i tak piękny start. Pięknie to wyglądało, ale strasznie jakieś takie spowolnione ruchy. Nie wiem, czy to wynikało z jakiegoś spowolnienia, które mi dali, czy co tu się zadziało, ale jakieś takie spowolnione ruchy to były.
Świat się zmienił. My dyktujemy
Nie wiem, czy też to zauważyliście. Natomiast fajnie, 7 killi na starcie i ja, najsik. Lecimy sobie na spokojnie dalej. Coś mi się tu zacina, bo nawet i dźwięk nie chce prawidłowo funkcjonować, więc coś mi tu nie pasuje. I stąd pojawia się gdzieś problem. Dobra, udało nam się zabić. Dobra, bez pośpiechu, my ich tak pokonamy. Udało nam się strzelić, fajnie. Także też fajne ataki. Oj, tutaj się dzieje, tutaj się dzieje. Ach, mało zabrakło, żeby dobić tam końcówkę. Natomiast było i tak fajny, fajny starcik.
Mój strój jest wolny.
Tutaj w tym momencie dodaliśmy sobie jednego killa, 3 asysty.
Ta skóra nauczyła mnie, jak
Nie udało nam się dobić ich, ale i tak mimo wszystko wydaje mi się, że fajny start.
tej gierki. Znaczy start, to już 3 minuty tej gierki trwają, także myślę, że to też już troszkę nas rozgrywa. Mamy Ezreala w swoim teamie. Fajna postać, bardzo mi się podoba. Kurczę, nie wiem, co tu się dokładnie dzieje, bo mi się bardzo zacinają dźwięki tego, co tu się dzieje. Także to jest na minus totalny. Dobra. Dobiliśmy go. Kolejny. Dobijmy go. Okej, udało nam się dobić. Rozumiecie to, co się tu zadziało? Jak dobiliśmy? Niesamowite tutaj w tym momencie, co się zadziało. 10 killi, jesteśmy przy ich tym, możemy sobie podleczyć się, dobijamy pierwszą wieżę i lecimy dalej na drugą wieżę. Oni już się respią, czas się trochę wycofać. Wycofujemy się trochę. Nie jesteśmy w stanie nic zrobić w tym momencie. Poczekajmy, poczekajmy. To jest wasz zły ruch. My sobie na spokojnie, niech oni do nas dojdą, to my wygrywamy w tym momencie i to my sobie na spokojnie z nimi damy radę. I tak oto się właśnie dzieje w tym momencie. Niedobrze, niedobrze się dzieje, że nasi giną. Niedobrze, niedobrze. Że i nasi giną. Nie mogą nasi ginąć. Podleczmy się, tak, dokładnie podleczmy się. Znaczy ja potrzebuję głównie many. Ja nic więcej nie potrzebuję. Potrzebuję tylko i wyłącznie many. Dobra. Przeciwnika udało się pokonać. Niedobrze się dzieje, niedobrze się dzieje. Dobra, udało nam się dobić. Czy nie wiem, czy nam, ale po prostu udało się ich pozbyć. Także też dobre. Wiem, że doskoczyłam, natomiast nie wiem, na ile się udało mi pokonać tą postać. Okej, udało się dobić. Ja potrzebuję many, ja muszę się wrócić. Mam jednego deda na razie, więc jest dobrze. Ale minusem tego jest to, że nie możemy zregenerować ani swojej many, ani swojego życia, także jesteśmy od razu tutaj. Podleczyliśmy to, co mogliśmy i lecimy im pomóc tutaj w rozgrywce. Na spokojnie. Pierwszy strzał był w ich stronę. W tym momencie jesteśmy w stanie wykonywać więcej. Dokładnie tak, udało się dobić. Znaczy nie nam, ale udało się dobić tego przeciwnika. Także też fajnie. Wbijamy sobie tutaj. Dobra, dobijamy ich.
Kurde, ile ja to żyję bez zabicia. Gdyby nie ten pierwszy kill, byłoby od razu win. Ale już w tym razie nie byłam w stanie nic zrobić, niestety. Ale to dobrze, bo już faktycznie czas był, żeby się zregenerować, dokupić sobie pewne sprzęty i móc, widzicie, ulepszyć sobie tutaj podstawowy atak. I tak oto za 6 sekund się zrespimy, będziemy mogli działać. Mamy 10 killi, 14 asyst, 2 deady. Myślę, że to fajny wynik. I oby tak dalej.
Wróciłam po tych, których nie mogli wrócić.
Przyspieszymy sobie od razu na starcie. Oni zostali <laughs> unicestwieni, ale widzę, że już się odrodzili, więc trochę, trochę bez sensu. Dobra, lecimy sobie tam do nich. Zobaczymy, co da się zrobić. <clears throat> Widzę, że na razie moi tutaj przegrywają przez to, co się dzieje. Natomiast jesteśmy tutaj. Jesteśmy tutaj, żeby móc działać jakkolwiek. Udało nam się zabić wroga, fajnie. Kurde, tą Kansai, czy jak ona się tam zwie, fajnie się gra mimo wszystko. Fajnie można sobie tutaj podobijać te postacie.
Drzewo. Jakże
Także luzik. Ach, nie udało mi się jej dobić, bo zablokowały stworki. Wycofujemy się od ataku Lux i na spokojnie będziemy sobie tutaj zaraz atakować. Dobra, udało nam się strzelić w nich, także też fajnie. I czekamy na nasze stwory. Oni powinni do nas wyjść, nie? No bo to też my nie jesteśmy w stanie nic na odległość tak totalnie zrobić. Także fajnie, gdyby nam się udało ich wyciągnąć do nas. Natomiast my jesteśmy postacią, która nie do końca jest w stanie na takie odległości gdzieś tam uderzać. Więc sobie na spokojnie dobijemy. Super. Udało nam się zabić wroga. Uciekamy przed Lux. Dobijamy jeszcze tutaj. Dobijamy tutaj. Cyk. Kolejny. Dobra. Poczekajmy, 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 poczekajmy. I zaraz mamy unicestwienie. Oni zostali unicestwieni. Czekamy tylko na stworki i kończymy ten mecz 13 killami. Myślę, że już nikt się od nich nie zrespi.
Ta skóra nauczyła mnie
Mamy 13 killi. Do tego mamy 17 aż asyst. To jest bardzo dobry wynik. Także kurde, jeszcze się zrespili. Jeszcze się zrespili, jeszcze się zrespili. Niemożliwe. Niemożliwe, że oni się jeszcze zrespili. Niedobrze się dzieje. Myślałam, że to już pewny win.
To dobry dzień na polowanie.
Natomiast jeszcze się tutaj pojawia sytuacja, w której brakuje nam many i musieliśmy sobie przyspieszyć. Jeszcze będziemy musieli ich raz zabić, żeby móc sobie fajnie zadziałać. Niestety trafili mnie, niestety. Niedobrze. Dobra.
Udało się jakkolwiek skrzywdzić ich, także też spoko. Atakujemy, atakujemy, atakujemy. Dobra, pomógł mi ktoś tu. Dobra, dobra, jeszcze jeden. Jeszcze jeden. Tak jest. Zresztą słyszeliście, jestem nie do powstrzymania. 15 kili. I w tym momencie kończymy to, co tu się zadziało. I jesteśmy pięknie, wspaniale. Udało się. Jaki to był piękny mecz tą postacią, to ja nie wierzę w to, co tu się właśnie wydarzyło. Fajny, fajny meczyk tą postacią. Myślę, że jeżeli nadarzy się okazja, to będę nią grać, bo naprawdę fajnie się nią grało. I zostaliśmy MVP. Uwaga, zostaliśmy MVP. Ostatnio byliśmy SVP, teraz MVP. Ja Wam dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Hej!